Można zaczynać, bo to będzie, kurde, kręcone do telewizji, to tak. No to, drodzy Państwo szanowni, ja jestem skromny rolnik, farmer spod Rzeszowa i na zawodach rolniczych w Stanach Zjednoczonych, w New Jersey, w rzucie beretem wygrałem oto tego motora. Bo to motor jak motor to jest nic specjalnego, no ale go wygrałem, dali mi go, no i co ja mam teraz zrobić z nim pociąg, kurde? Żeby oni mnie dali jakoś, kurde, byli w łezkę albo co, no to ja bym wiedział, co z nim robić. W pole bym se pojechał, o kubitkę wziął, kurde, na to i... A tem to nie pojadę, bym to mnie stargo gdzieś i ja nie chcę, naprawdę, ja go sprzedam mi to za, kurczę, za małe pieniądze, za małe pieniądze ja go sprzedam. A tak to oni mnie tam tłumaczyli, jak to go zapolić, tego motora, no. To jak tego, co ja zapamiętał, to ja będę próbował. Tu miało być i tu kontakt. Jak mi się uda tego wariota zapolić. O, chycił pieron, kurde, chycił. To kurwa ta rura gotowa jest, kurde, no. Dajcie ten spokój, bo to nie można tak jechać, bo to poniewirą. Nie, no to ja dziękuję za taki motor. Ja dziękuję. No kurde, wyłączę moje, to zaraz idę i go daję ogłoszenie tam do gazety, do jakiej Trybuny Ludu albo Gazety Chłopskiej, kurde, i niech on idzie tego na sprzedaż. Po co mnie go? Jak ja już mówiłem, łezkę to ja bym chętnie wziął łezkę, ja bym chętnie wziął. No tego to nie wezmę. Nie wezmę, no że oni to łaski to mnie nie robiono. Jakiego kurwa wariota mnie dali? Rolnikowi, kurde, spod Rzeszowa. No to <laughs> ludzie, dajcie sobie spokój, żebym ja, kurde, nim jeździł, no. No to ja by tak piękny, to on jest trochę, no ale no zaraz o, pojadę, kurde, o, gnojem go babrum i no i co? To po co mi? To ja go zaraz będę sprzedawał i to pomnijcie Państwo moje słowa. Za chwileczkę, o, i na telefon, kurczę, wezmę i też zadzwonię do tej Ameryki. Podziękuję im za tę nagrodę, bo ja nie chcę takich nagród, kurde. Ja trzeci raz mówię, łezkę to ja bym był wziął. Bo ja na WS-kach to się znam i ja to potrafię na WS-kę rozebrać w części i złożyć, kurde. A to jest o taki wariat z Sędziszowa mnie nauczył. On to jest przewariat, kurde. On to jest, kurwa, dryfusuje autem. O jego ludzie w okolicy wszyscy znają, a mechanik jaki z niego jest, kurde. Ale to ja się już rozgadał, ja już nie będę więcej gadał. To będę, mówię, dobrą cenę będzie za niego, ja go wystawię, będzie ogłoszenie raczej w Gazecie Chłopskiej i Trybunie Ludu. No i tak, i to już wszystko. Ja wam dziękuję Państwu za uwagę. Motura ja bierę, wstawię go do garażu, przykryję o jakim workiem z nawozu i niech stoi.
Można zaczynać, bo to będzie, kurde, kręcone do telewizji, to tak.
No to drodzy Państwo szanowni, ja jestem skromny rolnik, farmer spod Rzeszowa i na zawodach rolniczych w Stanach Zjednoczonych, w New Jersey, w rzucie beretem wygrałem oto tego motora. Bo to motor jak motor to jest nic specjalnego, no ale go wygrałem, dali mi go, no i co ja mam teraz zrobić z nim pociąć, kurde? Żeby oni mnie dali jakoś, kurde, byli w łezkę albo co, no to ja bym wiedział, co z nim robić. W pole bym se pojechał, o kubitkę wziął, kurde, na to i... A tem to nie pojadę, bym to mnie stargo gdzieś i ja nie chcę, naprawdę, jego sprzedał mi to za, kurczę, za małe pieniądze, za małe pieniądze ja go sprzedam. A tak to oni mnie tam tłumaczyli, jak to go zapolić, tego motora, no. To jak tego, co ja zapamiętał, to ja będę próbował. Tu miało być i tu kontakt. Jak mi się uda tego wariota zapolić. O, chycił, chycił pieron, kurde, chycił. To kurwa ta rura gotowa jest, kurde, no. Dajcie sobie spokój, to nie można tak jechać, bo to sponiewiro i... Nie, no to ja dziękuję za taki motor. Ja dziękuję. No kurde, wyłączę moje, to zaraz idę i go daję ogłoszenie tam do gazety, do jakiej Trybuny Ludu albo Gazety Chłopskiej, kurde, i niech on idzie tego na sprzedaż. Po co mnie go? Jak ja już mówiłem, łezkę to ja bym chętnie wziął łezkę, ja bym chętnie wziął. No tego to nie wezmę. Nie wezmę, no że oni to łaski to mnie nie robiono. Takiego kurwa wariota mnie dali. Rolnikowi, kurde, spod Rzeszowa. No to <laughs> ludzie, dajcie sobie spokój, żaden ja, kurde, nim jeździł, no. No to ja by tak piękny, to on jest trochę, no ale no zaraz o, pojadę, kurde, o, gnojem go babrum i no i co? No po co mi? To ja go zaraz będę sprzedawał i to... Pomnijcie Państwo moje słowa, za chwileczkę, o, i na telefon, kurczę, wezmę i też zadzwonię do tej Ameryki, podziękuję im za tę nagrodę, bo ja nie chcę takich nagród, kurde, ja jest trzeci raz mówię, łezkę to ja bym był wziął. Bo ja na WS-kach to się znam, ja to potrafię na WS-kę rozebrać w części i złożyć, kurde, a to jest o taki wariat Sędziszowa mnie nauczył, on to jest przewariat, kurde, on to jest, kurwa, dryfusuje autem. O jego ludzie w okolicy wszyscy znają, a mechanik jaki z niego jest, kurde. Ale to ja się już rozgadał, ja już nie będę więcej gadał. To będę, mówię, dobrą cenę będzie za niego, ja go wystawię, będzie ogłoszenie raczej w Gazecie Chłopskiej i Trybunie Ludu. No i tak, i to już wszystko. Ja wam dziękuję Państwu za uwagę. Motura ja bierę, wstawię go do garażu, przykryję o jakim workiem z nawoza i niech stoi.
Można zaczynać, bo to będzie, kurde, kręcone do telewizji, to tak.
No to drodzy Państwo szanowni, ja jestem skromny rolnik, farmer spod Rzeszowa i na zawodach rolniczych w Stanach Zjednoczonych, w New Jersey, w rzucie beretem wygrałem oto tego motora. Bo to motor jak motor to jest nic specjalnego, no ale go wygrałem, dali mi go, no i co ja mam teraz zrobić z nim, pociąć, kurde? Żeby oni mnie dali jakoś, kurde, byli w łezkę albo co, no to ja bym wiedział, co z nim robić. W pole bym se pojechał, o kubitkę wziął, kurde, na to i... A tem to nie pojadę, bym to mnie stargo gdzieś i ja nie chcę naprawdę, jego sprzedał mi to za, kurczę, za małe pieniądze, za małe pieniądze ja go sprzedam. A tak to oni mnie tam tłumaczyli, jak to go zapolić, tego motora, no. To jak tego, co ja zapamiętał, to ja będę próbował. Tu miało być i tu kontakt. Jak mi się uda tego wariota zapolić. O, chycił, chycił pieron, kurde, chycił. To kurwa ta rura gotowa jest, kurde, no. Dajcie ten spokój, to nie można tak jechać, bo to sponiewirą. Nie, no to ja dziękuję za taki motor. Ja dziękuję. To kurde, wyłączę moje, to zaraz idę i go daję ogłoszenie tam do gazety, do jakiej Trybuny Ludu albo Gazety Chłopskiej, kurde, i niech on idzie tego na sprzedaż. Po co mnie go? Jak ja już mówiłem, łezkę to ja bym chętnie wziął łezkę, ja bym chętnie wziął. No tego to nie wezmę. Nie wezmę, no że oni to łaski to mnie nie robiono. Jakiego kurwa wariota mnie dali? Rolnikowi, kurde, spod Rzeszowa. No to <laughs> ludzie, dajcie sobie spokój, żebym ja, kurde, nim jeździł, no. No to ja by tak piękny, to on jest trochę, no ale no zaraz o, pojadę, kurde, o, gnojem go babrum i no i co? No po co mi? To ja go zaraz będę sprzedawał i to... Pomnijcie Państwo moje słowa. Za chwileczkę, o, i na telefon, kurczę, wezmę i też zadzwonię do tej Ameryki. Podziękuję im za tę nagrodę, bo ja nie chcę takich nagród, kurde. Ja jest trzeci raz mówię. Łezkę to ja bym był wziął. Bo ja na WS-kach to się znam, ja to potrafię na WS-kę rozebrać w części i złożyć, kurde. A to jest o taki wariant Sędziszowa mnie nauczył. On to jest przewariat, kurde. On to jest, kurwa, dryfusuje autem. O jego ludzie w okolicy wszyscy znają, a mechanik jaki z niego jest, kurde. Ale to ja się już rozgadał, ja już nie będę więcej gadał. To będę, mówię, dobrą cenę będzie za niego, ja go wystawię, będzie ogłoszenie raczej w Gazecie Chłopskiej i Trybunie Ludu. No i tak, i to jest wszystko. Ja wam dziękuję Państwu za uwagę. Motura ja bierę, wstawię go do garażu, przykryję o jakim workiem z nawoza i niech stoi.